Pomaga w życiu codziennym seniora. Między innymi sprawdzam rozkład jazdy autobusów, pociągów. Pozwala to na oszczędzaniu czasu, bo wiem, o której odjeżdża autobus, o której będę na miejscu, o której jak dojadę. Na stronie w w w kropka jak dojadę kropka p l są wskazówki, jak dojechać z jednej dzielnicy Białegostoku na drugą, chociaż nie tylko Białegostoku, wszystkich miast. Tak samo pociągów, o której wyjeżdża z Warszawy na przykład, o której będzie w Białymstoku. Pozwala to oszczędzać czas. Wysyłam maile, pocztę od dzieci. Ja wysyłam swoje <clears throat> wiadomości do dzieci. Odbieram zdjęcia wnuków, swoje wysyłam do wnuków. Szukam informacji w internecie, aktualności z kraju i ze świata. Najświeższe wiadomości. A, odbieram <clears throat> maile od dzieci, od wnuków. Sama wysyłam maile. Również wysyłam zdjęcia do dzieci, do wnuków. Piszemy do siebie listy. Informuję rodzinę o najważniejszych wydarzeniach, o spotkaniu rodzinnym, o wizytach, o imieninach, o urodzinach, o świętach. W internecie również szukam aktualnych inform-, informacji w kraju i z kraju i ze świata. Na przykład czytam gazety poranny kropka p l, gazeta kropka p l, wyborcza kropka p l. Również szukam przepisów na temat pieczenia, gotowania, szycia. W internecie również, y, słucham muzyki, oglądam film, przesyłam kwiaty na urodziny przez kwiaciarnię internetową, kupuję bilety do kina, zamawiam przez internet na stronie w w w kropka biletyna kropka p l. Kupuję bilety do teatru, rezerwuję miejsca na wczasy, również przez internet.
Mam stronę internetową na Facebooku, na naszej klasie. Na Facebooku i wysyłam różne najświeższe wiadomości. Również otrzymuję wiadomości od rodziny, znajomych, koleżanek, kolegów z, o ważnych informacjach, o ważnych wydarzeniach. Wysyłam zdjęcia. Również widzę zdjęcia moich dzieci, wnuków, siostrzeńców. Rozmawiam z rodziną, która przebywa za granicą, <clears throat> przez Skype'a. I to najważniejsze, że ta rozmowa jest za darmo. Rozmawiamy, możemy rozmawiać godzinami. Widzimy się nawzajem. Ja widzę wnuki, dzieci, a one widzą mnie. W internecie można również sprawdzić swoje wyniki badań lekarskich na, na stronie internetowej laboratorium. Również przez internet można rozliczyć pity, które osobiście rozliczam i wysyłam do Urzędu Skarbowego. Posiadam również konto bankowe w internecie, w którym mogę dokonać przelewów za rachunki, za światło, za gaz, za telewizor i takie wszystkie inne. Posiadam również karty bankomatowe. Aspektem tych kart jest to, że są bardzo bezpieczne. Nie muszę nosić gotówki w portmonetce. Tymi kartami płacę za wszystkie dokonane zakupy w sklepie. Nie tylko w, tu na miejscu, ale również w całej Polsce, a nawet w krajach Europy. Podsumowując, umiejętność obsługi komputera i internetu daje dużą oszczędność czasu na spędzanie z wnukami czy na działce, albo nawet w klubie seniora. Co przełamało? Chciałam być na bieżąco, iść do przodu, czytać wiadomości w internecie, najświeższe wiadomości z ostatniej chwili. Chciałam bardzo się nauczyć obsługi komputera. Zrobiłam wszystko, żeby to zrobić. I dzisiaj jestem z tego bardzo zadowolona.
Największą trudność na początku sprawiała mi myszka. Obsługiwanie myszką. Potem drugą sprawą najtrudniejszą dla mnie to było wpisywanie adresu W W W, wyszu-, wyszukiwanie adresów, przeglądarka. To rzeczywiście było dla mnie bardzo trudne. I jeszcze dodatkowo najtru-, trud-, najtrudniejszą sprawą to było pisanie w Wordzie. Ale pokonałam te wszystkie trudności. Dziś obsługuję myszkę, wpisuję adresy mailowe, piszę, pis-, piszę pisma, podania. No jakoś poszło. Projekt Polska Cyfrowa Równych Szans jest bardzo potrze-, potrzebny. Dzięki niemu my, ludzie starsi, przełamaliśmy mit, że nigdy w życiu nie usiądziemy do komputera, bo to nie dla nas. Wcale nieprawda. Właśnie dzięki takim latarnikom poznaliśmy, a szczególnie ja, mogę powiedzieć, że jestem biegła w internecie na dzień dzisiejszy. No ja miałam to szczęście, że w-, na swojej drodze spotkałam latarnika, dzięki któremu poznałam internet, obsługa komputera, yy, wszystkie problemy, jakie miałam w ogóle z, z komputerem, z internetem, pomogli mi roz-, rozwiązać właśnie pracownicy latarnicy. Latarnicy Polskiej Cyfrowej Równych Szans zasiali we mnie takie ziarenko, że w tej chwili każdego dnia od samego rana siedzę w internecie. Sprawdzam, szukam, szperam wiadomości. Nawet, nawet w internecie jest kalkulator, na którym dodaję, mnożę, liczę, odejmuję. Oczywiście piszę podania. I dzięki tym ludziom moje życie stało się piękniejsze, łatwiejsze. Mam więcej czasu, więcej chęci do życia. I dziękuję im bardzo.
Ba- uważam, że to jest bardzo dobry pomysł. Jeżeli mam jakiś problem z komputerem czy z internetem, umawiam się telefonicznie z y, latarnikiem, z e-kliniką, która mieści się w Książnicy Podlaskiej. Ja osobiście chodziłam, nie potrafiłam skanować zdjęć. Nie potrafiłam na początku przekazywać zdjęć. Nauczyłam się, pokazali mi. Miałam kłopot z myszką. Miałam kłopoty z, z tabletem. Nie potrafiłam włączyć. W tej chwili już potrafię. O, tak to wygląda. E-klinika seniora. Przede wszystkim nie bać się komputera, bo jego jest bardzo trudno popsuć. Myślę, że obsługa komputera, jeżeli ktoś bardzo chce, namawiam serdecznie. Po, trzeba, radziłabym pójść na kurs komputerowy. Kilka, wystarczy kilka godzin. Przez internet możecie Państwo poznać wielu ciekawych ludzi, wspaniałych ludzi. Nawet czytać gazetę, czytać książki, pisać listy, rozmawiać z dziećmi, z wnukami, z najbliższymi. Jeżeli kogoś z Państwa nie stać na zakup komputera, są takie miejsca, gdzie można korzystać z komputera za darmo. Między innymi w Książnicy Podlaskiej, w kafejkach internetowych. Nawet podejść do sąsiadów, do dzieci, do wnuków i usiąść, chociaż przez chwilę. Najpierw kilka minut, potem pół godzinki, potem coraz więcej czasu poświęcić i w ten sposób nauczycie się Państwo korzystać z komputera. Im więcej się siedzi przy komputerze, tym więcej się Państwo nauczycie. Wiem, co mówię, bo tak było ze mną. W internecie również są takie strony internetowe, które nazywają się fory internetowe, na których spotykają się ludzie o podobnych zainteresowaniach, wymieniają poglądy. Na przykład wędkarze umawiają się na, na łowienie ryb. Rozmawiają na temat ryb, na temat wszystkiego, co dotyczy łowienia ryb. Na przykład ja osobiście spotkałam się w internecie oczywiście, na forach na temat szycia. Nauczyłam się szyć, a przynajmniej myślę, że się nauczyłam.
W internecie <clears throat> są również takie miejsca, które nazywają się blogi internetowe. Są to takie strony, na których możemy pisać pamiętniki, coś po sobie zostawić. Oczywiście to może być bezimiennie, bez adresu, tylko jakimś autografem podpisane i opowiedzieć o najciekawszych zdarzeniach, wydarzeniach z naszego życia. Robię zakupy w aptece internetowej. Zamawiam odzież, obuwie, korale. W internecie również można wejść na stronę internetową biblioteki, jeżeli ktoś jest, y, lubi czytać książki. Sprawdzić na internecie, czy y, dany tytuł aktu- aktualnie jest do wypożyczenia. Zamówić, zarezerwować, umówić się, że na przykład za godzinę przyjdę, odbiorę. Bardzo fajna sprawa. Komputer nie tylko służy do pracy czy do wyszukiwania jakichś informacji, ale również służy do, jako rozrywka. Między innymi można grać w różne, przeróżne, przedziwne gry. W, na przykład można grać w karty, można grać w warcaby, można rozwiązywać krzyżówki, można również rozwiązywać sudoku. Ja osobiście polecam sudoku. Serdecznie namawiam niezdecydowanych na kurs komputerowy. Jest masę kursów bezpłatnych. Poszukać latarnika, zapisać się przynajmniej na pierwszy kurs komputerowy. Złapiecie bakcyla, będziecie chcieli więcej. Serdecznie polecam.